Witajcie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o tym, jak wybierać rośliny doniczkowe do domu. Imponujące liście, niezwykły pokrój, obfite kwitnienie, a często to wszystko naraz. Kwiaty domowe kuszą urodą i chciałoby się mieć je wszystkie. Ale kupujmy z głową. Kupując rośliny doniczkowe do domu, łatwo można dać ponieść się emocjom. W kwiaciarniach, marketach czy na targach aż się mieni w oczach od różnorodnych gatunków i odmian. Zamiast wpadać w szał zakupów, warto zachować rozsądek. Ilość miejsca w mieszkaniu jest ograniczona, więc nie da się zmieścić wszystkiego, zwłaszcza jeżeli macie już sporą kolekcję. Poza tym to, że dana roślina wygląda wspaniale w momencie zakupu, nie oznacza, że zachowuje urodę na stałe. Aby tak się stało, musi spełnić dwa podstawowe warunki. Być w pełni zdrowa i dobrana odpowiednio do stanowiska. A więc jak dobrać odpowiednie rośliny do domu? Zanim sfinalizujecie zakup, przemyślcie, czy będziecie w stanie należycie zadbać o nowy okaz i czy znajdziecie dla niego odpowiednie stanowisko. Raczej nie przebudujecie mieszkania pod kątem potrzeb kwiatów doniczkowych, ani nie przeprowadzicie się z ich powodu. Dlatego pytanie brzmi, czy nowa roślina doniczkowa jest odpowiednia do warunków panujących w Waszym mieszkaniu? Podstawowe znaczenie mają nasłonecznienie, temperatura i wilgotność powietrza. Pamiętajcie, że trzeba wziąć pod uwagę wszystkie naraz. Zakładając, że w mieszkaniu panuje tak zwana temperatura pokojowa, czyli około osiemnaście do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, w grę wchodzą poniższe sytuacje. Po pierwsze, słońce, suche powietrze. Takie warunki panują zwykle przy parapecie południowego okna, jeżeli często wietrzycie mieszkanie, a zimą korzystacie z centralnego ogrzewania. W tym przypadku idealnie sprawdzą się szeroko pojęte sukulenty. Druga możliwa sytuacja to słońce i wilgotne powietrze. To są warunki wprost stworzone dla palm, takich jak areka, daktylowiec czy chamaedora. Doskonale dogadają się z nimi sagowiec, cytrusy, ketmia, róża chińska, dracena oraz strelicja, przy czym te dwie ostatnie rośliny latem warto chronić przed bezpośrednim nasłonecznieniem. Kolejną możliwością jest niewiele światła i wilgotne powietrze. Taki opis pasuje do łazienki albo stanowiska w pewnej odległości od okna w mieszkaniu z nawilżaczem powietrza, rzadko wietrzonym. Sprawdzone rośliny cieniolubne do domu to między innymi skrzydłokwiat, paprocie domowe, hoja, a także tropikalne epifity, takie jak monstera, filodendrony i epipremnum. Czwartą możliwością jest rozproszone światło i wilgotne powietrze. W tym przypadku begonia i trójkrzyn będą jak znalazł. Takie warunki lubią też storczyki, ale nie wszystkie. Gdzie postawić domowe orchidee i jak o nie dbać? Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć z cyklu poświęconego storczykom, do którego link zostawiamy Wam w opisie.
Ostatnią opcją, na którą chciałabym zwrócić uwagę, jest mało światła i suche powietrze. To są warunki dla mistrzów przetrwania. Odpowiednimi kandydatami będą ten ostatni, co prawda woli jasne miejsca, ale poradzi sobie niemal wszędzie, z wyjątkiem głębokiego cienia. Zanim przejdziemy dalej, to wspomnę, że partnerami tego odcinka są marki Gnejsy kropka p l, Himal oraz Agrimpex. A o czym jeszcze warto pamiętać, kupując rośliny doniczkowe? Może się to wydawać oczywiste, ale rośliny rosną. Upewnijcie się, że wystarczy Wam miejsca na kolejną roślinę. Weźcie pod uwagę jej docelowe rozmiary. Nawet jeżeli uda Wam się upchnąć kolejną doniczkę na parapecie, to przemyślcie, czy nowy okaz będzie miał dość przestrzeni do wzrostu. Koniecznie zadbajcie również o odpowiednie warunki podczas transportu. Jeżeli przenosząc najpiękniejsze kwiaty doniczkowe do domu, po drodze narazicie je na niską temperaturę albo silny wiatr, to najpewniej po kilku dniach zmarnieją i stracą urodę. Ponadto przyjrzyjcie się uważnie roślinie przed zakupem. Wypatrujcie oznak chorób i żerowania szkodników. Sprawdźcie, czy jej pędy nie są nadłamane, a korzenie przesuszone lub przeciwnie, przelane i nadgniłe. Nie warto kupować zmarniałej rośliny do odratowania. Istnieje ryzyko, że wraz z nią przyniesiecie do domu chorobę lub szkodnika. Tak było w przypadku wełnowca, o którego zwalczaniu pisaliśmy w poście, do którego link również zostawiamy Wam w opisie. A jeżeli Wasze parapety na razie świecą pustkami i dopiero planujecie wprowadzić na nie najpiękniejsze kwiaty doniczkowe, to jesteście na wygranej pozycji. Warto, podobnie jak w przypadku ogrodu, zacząć od planowania. Najkorzystniej jest zdecydować się na pewien konkretny typ roślin o podobnych wymaganiach pielęgnacyjnych i jeszcze przed zakupem dobrze przemyśleć ich ustawienie. Nie macie przysłowiowej ręki do kwiatów, ale chcecie, żeby w mieszkaniu było zielono? Postawcie na rośliny łatwe w uprawie. Do wybitnie tolerancyjnych i bezproblemowych w pielęgnacji należą między innymi zamiokulkas, sansevieria albo epipremnum. A jeżeli lubicie wyzwania, to być może spodobają Wam się kapryśne, ale za to ciekawe kwiaty doniczkowe, takie jak trójskrzyn, znany też jako kroton. A więc podsumowując, wybierając się na targi ogrodnicze, do kwiaciarni albo marketu, oprócz karty kredytowej weźcie ze sobą zdrowy rozsądek. Skorzystacie na tym zarówno Wy, jak i Wasze rośliny. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!